W dwa tysiące szesnastym roku w serwisie reddit kropka com pojawił się pewien wpis, tylko na pozór nie wyróżniający się niczym szczególnym. Dotyczył on materiału wideo, jaki ukazał się w sieci, którego autor opowiadał o czymś tak mało prawdopodobnym jak odsłona serii osadzona w okresie pierwszej wojny światowej.
General info. Game setting. The game will be set in World War One.
Mało tego, powołując się wyłącznie na swoje zaufane źródło, z niezwykłą precyzją opisał nie tylko w jakim dokładnie okresie historycznym zostanie osadzona akcja gry, ale jakie mapy znajdą się w niej na premierę, a nawet jak będzie brzmiał sam tytuł produkcji.
Either be called Battlefield one or nineteen eighteen.
Jak informuję, miał to być Battlefield tysiąc dziewięćset osiemnaście lub Battlefield jeden. Co ciekawe, mówił o tym długo przed oficjalną zapowiedzią tej gry, jeszcze zanim cokolwiek o niej wiedzieliśmy. Tą osobą był Almighty Duck, który na swój kanał w serwisie YouTube wrzucił zaledwie kilka, ale jakże ciekawych filmów, w których zdradzał plany Studio DICE, jeśli chodzi o serię Battlefield na przyszłe lata. Dla przykładu, w dwa tysiące siedemnastym roku bardzo precyzyjnie opowiedział o grze Battlefield pięć, mapach, trybach, a także o samych mikropłatnościach. I choć wówczas sporo osób podchodziło do tych rewelacji z dużą dozą ostrożności, a sami deweloperzy często wprowadzali w tej kwestii pewną dezinformację, to dzisiaj z całą pewnością trzeba przyznać, iż Almighty Duck nie mylił się. Co ciekawe, w tym samym materiale autor zdradził także sporą ilość informacji na temat gry Battlefield Bad Company trzy, o której zrobiło się ponownie głośno za sprawą z kolei innego, równie tajemniczego źródła. Mało tego, nie są to jedyne źródła. Łącząc w całość wszystkie te elementy układanki, otrzymujemy zadziwiająco precyzyjny obraz przyszłej gry studia DICE, a mówiąc dokładnie, produkcji, za którą odpowiada ekipa z DICE L A. Posłuchajcie o trzech najbardziej ciekawych przeciekach dotyczących gry Battlefield Bad Company trzy. Sprawa numer jeden. Almighty Duck. Materiał, o którym wam wspomniałem, pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku i wciąż znajduje się na kanale samego autora. Niestety, ten bardziej szczegółowy, w którym opowiada o dokładnym okresie historycznym, w którym osadzona zostanie akcja gry i kilku innych ciekawych rozwiązaniach, został usunięty. Jednak z racji tego, że wszelkie informacje dotyczące serii śledzę od wielu lat bardzo szczegółowo, opowiem wam o tym, co zapamiętałem z tego materiału. Okej, ale o co dokładnie chodziło? Autor materiału wyraźnie zaznaczył, iż równolegle powstają dwie odsłony serii Battlefield. Za pierwszą, osadzoną w okresie drugiej wojny światowej, odpowiada studio DICE ze Szwecji, co już wiemy i co jest prawdą. Druga natomiast odsłona powstaje pod skrzydłami ekipy z DICE L A, a więc ludzi, którzy tak wiele zrobili dla Battlefield cztery, bowiem to właśnie oni odpowiadają za środowisko testowe dla społeczności, a więc popularne C T E. Szefem tego oddziału jest David Sirland i to on jest kluczem w tej sprawie.
Dlaczego, zapytacie? Otóż David Sirland od początku powstania pierwszego C T E dla Battlefield cztery poprzez kolejne części był niezwykle aktywny w mediach społecznościowych i brał udział w procesie udoskonalania i naprawiania kolejnych odsłon z Battlefield jeden włącznie. To on był twarzą serii i przejął rolę specjalisty od rozgrywki, jej balansowania i naprawiania. Jednak od premiery Battlefield pięć studio z jakiegoś powodu nie zdecydowało się na C T E, a David nie bierze tak czynnego udziału w pracach nad aktualizacjami dla Battlefield pięć. Jak sami możecie zauważyć, nad wszystkim pracuje główny oddział z siedzibą w Sztokholmie. Powód? Moim zdaniem na głowie ma zdecydowanie więcej niż nam się wydaje, bowiem jak informuje Almighty Duck, to właśnie ekipa z DICE L A z Sirlandem na czele samodzielnie pracuje nad Bad Company trzy. Okej, ale co jeszcze zdradził Almighty Duck? Otóż ponoć gra Battlefield Bad Company trzy osadzona ma być w okresie późnej wojny wietnamskiej, która, jak przypomnę, przypada na lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Jednak, jak zaznacza autor, teatr działań wojennych gry może zostać poszerzony o późniejsze lata. Jak zaznacza, gra nie trzyma się mocno realiów historycznych i podchodzi do tego w dosyć luźny sposób. Co bardzo ważne, ta część, podobnie jak poprzedniczka z dwa tysiące dziesiątego roku, oferować ma rozgrywkę na nieco mniejszą skalę niż pełnoprawne części tej serii. Oznacza to, że mapy będą mniejsze i zaoferują mocno dynamiczną i skondensowaną rozgrywkę. Zresztą tak właśnie zbudowana była gra Bad Company dwa. Wynikało to głównie z faktu ograniczeń silnika Frostbite w tamtym okresie oraz dostosowania rozgrywki pod graczy konsolowych. Sami twórcy nie przewidzieli, iż właśnie to sprawi, iż część ta stanie się tak popularna. Było to pewnego rodzaju zaskoczenie zarówno dla nas, graczy, jak i dla samych deweloperów. Z tym faktem oraz mapą Heavy Metal wiąże się także pewna ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, ale mapa Heavy Metal, która trafiła do gry dopiero jakiś czas po premierze, była testem, do czego przyznali się twórcy, jak dobrze pamiętam, tylko w jednym wywiadzie. W ogóle sama koncepcja spin-offu serii Battlefield nie wzięła się z faktu, iż dokładnie tak właśnie widzieli oni przyszłość serii, ale z tak banalnego faktu, iż świeżo upieczony silnik Frostbite posiadał mocne ograniczenia pod względem technicznym, a który nie był przygotowany na tak ogromną skalę bitew, jakie oferowały starsze części na silniku Refraktor. Z przyczyn technicznych oraz ograniczeń ówczesnych konsol ta część oferowała taką, a nie inną formę rozgrywki. Był to Battlefield pomniejszony do rozmiarów pigułki i mocno ograniczony pod wieloma względami. Gra była kiepsko zbalansowana, model lotu śmigłowców był toporny, a mówiąc w cudzysłowie base rape był na porządku dziennym. Jednak nowy silnik, destrukcja otoczenia, świetna kampania fabularna zrekompensowały to wszystko i sprawiły, iż jest to jedna z najlepszych odsłon w historii, a przynajmniej najmilej wspominana.
Warto przy okazji podkreślić, iż był to pierwszy Battlefield na silniku Frostbite, który trafił na komputery osobiste po wielu latach, gdzie ostatnią częścią na tę platformę był Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Czytając sporo komentarzy na temat szczególnie Bad Company dwa, gdzie gracze chwalą system zniszczeń otoczenia, trochę moim zdaniem nieco idealizują oni ten fakt. Bowiem zrównanie całej mapy, choć miało pewien urok, to wpływało tragicznie na balans rozgrywki. Destrukcja ta była efektowna jedynie w przypadku budynków, bowiem jak sami możecie zobaczyć na tym materiale, ciężki pojazd pancerny nie mógł sobie poradzić z tak delikatną konstrukcją jak ta. Dzisiaj gra jest aktualnie dla mnie dosyć ciężka, głównie przez toporny wręcz system sterowania postacią. Nie możemy sprintować po skosie dla przykładu, co jest wręcz irytujące, a postać porusza się mozolnie i blokuje się na drobnych przeszkodach. Jednak w dwa tysiące dziesiątym roku była to gra, która dosłownie wyrywała z kapci. Gdyby przenieść system poruszania się postaci z Battlefield pięć do Bad Company dwa, mielibyśmy grę niemal doskonałą. Okej, ale wróćmy do tematu. Sprawa numer dwa. Tajemniczy wpis na pastebin kropka com. Kolejny przeciek, który wydaje się potwierdzać doniesienia Almighty Duga, pochodzi z serwisu pastebin kropka com i roku dwa tysiące osiemnastego. To właśnie wówczas anonimowy autor podający się za dewelopera pracującego przy grach triple A opublikował listę gier mających pojawić się w dwa tysiące dwudziestym roku oraz specyfikację techniczną konsoli PlayStation pięć. Okej, ale co w tym dziwnego powiecie? Przecież każdy może sobie coś wymyślić i podać się za pracownika jakiegoś studia. Będziecie mieć oczywiście rację, ja też tak uważam. Ale w tym roku, a mówiąc dokładnie przed kilkoma dniami, jego wpis stał się niezwykle wiarygodny. Dlaczego? Otóż wszystko za sprawą oficjalnej informacji firmy Sony, która opublikowała specyfikację techniczną konsoli PlayStation pięć. Jak się okazuje, jest ona niemal identyczna z tą, którą opublikował autor przecieku rok wcześniej. Mało tego, wspominał on, iż o pierwszych informacjach oficjalnych dotyczących tego sprzętu usłyszymy w drugim kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc na przełomie kwietnia i czerwca. To również się sprawdziło. Jeśli więc nie mylił się co do specyfikacji technicznej konsoli, pierwszej oficjalnej wzmianki o niej, to dlaczego miałby się mylić, jeśli chodzi o gry mające wyjść na tę platformę? Spójrzcie teraz na to oto miejsce. Sprawa numer trzy. Oficjalny materiał Inside E A.
Ostatni już przeciek, a raczej domysł, który moim zdaniem idealnie pasuje do wcześniejszych informacji, pochodzi tym razem z oficjalnego kanału w serwisie YouTube firmy Electronic Arts, noszącego nazwę Inside E A. Przypomnę tylko, iż kanał ten nie jest jako tako skierowany dla graczy, jego zadaniem nie jest informowanie nas o nowych tytułach tej firmy, ale jest to miejsce skierowane bardziej dla przyszłych pracowników E A. To właśnie tutaj firma zamieszcza materiały zachęcające do pracy i takie, gdzie możemy zobaczyć trochę od podszewki, jak ona wygląda. Jednak w dwa tysiące szesnastym roku pojawił się tam materiał mający, jak podejrzewam, zachęcić zainteresowanych do pracy w DICE L A. Tak więc trochę od środka oglądamy, czym zajmują się tam deweloperzy. Zwróćcie uwagę na to oto ujęcie. Widzimy na nim pewną tajemniczą postać trzymającą w rękach karabinek. Jak się dobrze zastanowić, nie pasuje ona do żadnej gry tej firmy, a przynajmniej nie do tych, które ukazały się do tej pory. Czy w takim razie postać ta może pochodzić z wczesnej wersji gry Battlefield Bad Company trzy? Moim zdaniem jest to bardzo prawdopodobne, bowiem pasowałoby to do wcześniejszych przecieków i całej układanki, która z czasem nabiera coraz większego sensu. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie i pamiętajcie, że to tylko moje luźne przemyślenia na ten temat. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.